Dobrze, stańcie sobie tutaj wszyscy. My z Grzesiem będziemy sobie badać środek. No nie wiem, Grzesiu, tu, znaczy ja sobie tu podjadę do krzaka. Grzesiu może w tych rejonach z możliwością szybkiego wycofania się. Zobaczymy.
Mojego krzaka zajął.
No, jak chcesz, to możesz jechać.
Nie, nie, spoko.
A jesteś po tamtej stronie, to jedź. No to nawet byłoby nielogiczne, gdybyśmy się zamieniali. A wy sobie stańcie tam koło tego budynku, w krzakach, znajdźcie sobie przestrzały. W szczególności póki co patrząc na środek, gdyby oni gdzieś tutaj się wyjeżdżali tymi czterema szybkimi. To jest ten krzak, Grzesiu? Tak? Nie za bardzo z tyłu? Czy mi ja już się zgubiłem? Tak, chyba ten. Okej.
Wiesz co, może jest jeszcze jakiś inny, a ten jest akurat.
Okay. Ten chochołowy, tak?
Tutaj.
No też mi się wydaje, że tam, no.
A ja nie wiem.
A stamtąd nie spotniesz. Tam przed tą uliczką jest takie, dwa krzaki są. Tam jest chyba drzewo i dwa krzaki. My tutaj mniej więcej.
O, chyba ten.
Po lewej stronie. Tak, żebyś po prostu powinien stamtąd spotować gdzieś do B spokojnie.
O. Właśnie. On stoi gdzieś za domkiem.
Mam se strzelać tego oja?
Czekaj.
Mhm. Ja spadam.
Mhm.
Znaczy inaczej, schowam się za budynkiem, bo on mnie nie widział. Tak.
A coś ci pomóc, Arku?
Nie no, spadam. Też nie dostałem spota od tego Cromwella, co ciekawe. Teraz dostałem od typka pewnie.
Dobra, Hojowi to mogę tylko poskrobać boczek.
No, może zróbmy te czołgi, co są tam.
Do miasta pojedź.
No, słuchajcie, zróbmy tak.
Dobrze by było.
Tu, przestawmy się, ale może nie wszyscy, dobrze? Niech Fałka tutaj zostanie i jeden rudy. A reszta ze mną i z Grzesiem pojedziemy do miasta. No, ktoś musi zostać, bo na obijanie też się ktoś przyda z większej odległości. Poza tym też dobrze, żeby jedynki nie zajęli sobie potem te 3-7. Jak zobaczą, że my pojedziemy wszyscy.
Patrz.
Chodź, chodź Grzesiu, chodź. O, jest i typek.
Czekaj, Arek. My jesteśmy tu. Jak on się tam przekrada.
Ja to zostanę przy mieście, jakby ktoś się chciał.
Okej. No, my go porobimy.
Teraz tego Cromwella.
Cromwell.
Podjedźcie od strony miasta już tymi rudymi. Tu. Jeszcze mają V i T37 będzie. T37 stał tam, nie wiem, gdzie jest V. Poróbcie go, a pomóżcie tam. Wiecie, te rude miały jechać miastem, czy mi się wydaje, bo już nie wiem, czy ja pamiętam, co ja mówię, czy już, czy nie wiem.
No tak. Jechali. Kuźwa, jeszcze akurat musiał mnie trafić, kuźwa. Chowałem za dom.
Kto cię zabił?
KW2.
Okej.
Po skraju.
Jedźcie, jedźcie tymi rudymi, podjedźcie. Fuck!
Nie czajcie się, bo on zdąży przeładować znowu.
Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem, słuchajcie, zaraz, naprawdę. 3 minuty temu rude jadą miastem, kurwa. Jeszcze nie dojechały. Gdybyście byli, to byście już go skończyli. Tak on przeładuje i zaraz kogoś zabije.
Objeżdżaj go po kąt. Pchacie się obydwa z tej samej strony.
T37. Grzesiu ma chyba bicie. Grzesiu, zrobisz kamikadze, podjedziesz w te, wiesz, podtąd gdzieś, żeby świecić dla rudych, nie? A rude tam zostańcie na razie. Te czołgi jadą tutaj.
Te mogą podjechać tu.
Jeszcze fałka jest.
Te czołgi pchają do przodu.
T37.
Pchają do przodu. Grzesiu, cofnij, cofnij za kamień.
Za kamień. Za daleko odjechałeś od tego kamienia.
Pchajcie do przodu i te czołgi, te rude też pchają. Musicie, bo jest półtorej minuty. Jedźcie, jedźcie, VK over, jedź i jedź z nim, Grześ. Jeszcze się dingnął, oj.
O, i strzela z tych, z przeciwpancernych.
Dingnął się. Kończcie go. Grześ, celuj już w VK.
Ja, panowie, ostatnią.
No ja jeszcze muszę z psem iść, ale to zagram do końca tej. 12 minut zagram jeszcze. Tyle ile to zarobki. Krzysiu? Jak słuchajcie, jak widzicie, że leci nalot na kogoś, tym bardziej na jakiś wolny czołg, ja zapomnę powiedzieć, to starajcie się wtedy do niego nie strzelać, nie? Bo było idealnie wymierzony w oja, po prostu cały prostokącik na oju i wyście strzelili. Ja, no, mój błąd, bo ja nie powiedziałem, że puściłem. Było widać wprawdzie, że leci, no ale wyście strzelili, on się cofnął i nalot po prostu w ogóle nic nie zabrał z tego, co widziałem. Powinien w sumie zejść cały, bo no idealnie.
Przepraszam, ale przez chwilę mnie nie było.
Spoko.
Ta mapa na szóstkach, no. Grubo.
No, nalot puścili.
Słuchajcie, stańcie sobie tutaj na tej górce randomowej. Tylko, kurczę, wszyscy to nie bardzo. Nie no, ja stanę z Grzesiem i z Fałką, a Rudę niech podjadą na górkę na razie, dobrze? W razie czego z górki też jest przestrzał na dół, musimy zobaczyć, co oni będą robić. Może w ogóle drugą stroną pojadą. Mają szybki skład.
Crazy w prawo bardziej. No zaświecisz się i będziesz dostawał bułę. Zaraz.
Ej, Dewo.
No wiem, wiem. Widziałem.
Nie widziałeś, bo przyjechałeś.
<laughs> Widziałem, że przewróciłem. <laughs>
To widzieli wszyscy, nawet drużyna przeciwna.
No, nawet przeciwnik, no. <laughs> Coś w tym jest.
I oni teraz tu nalot.
No, w sumie, wiesz, standardowa pozycja, oni mogli w ogóle drugą stroną polecieć. No, to się da jakoś tam wybronić. Jedźcie, jedźcie na tą górkę, cały czas do przodu.
Za złoto kupiłeś taki brzydki kamuflaż?
Tak. Kurde, ja nie mam spota do bazy, wiesz, Grzesiu? Martwi mnie. A nie mam, dobra, są. Spokojnie, niech wiadomo, nie strzelajcie na razie.
Wracamy?
Tak.
Tak. Nie strzelajcie. Kurde, no mówię nie strzelać.
I tak dostałem spota.
A, no ale ja nalot rzuciłem. No. Dobra, jedziemy i strzelamy. Te rude jak mają bicie, to strzelać.
Kurde, ja na boku leżę, jak ktoś ma możliwość. VK.
Rudy, rudy, rudy.
Jadę.
No wiedekap.
Kurde, dzięki.
Świeci też.
Wiecie, taka.
No ja przepraszam za przewrotkę.
Spoko. Przecież zabrakło cię właśnie do podświecenia, bo na mnie Rudy wyjechał. Widział, że chce podjechać świecić i wyjechał, sprzedał mi pestkę, staranował mnie.
Wiesz co, dwa dekapy udało mi się zrobić, no ale potem już nic więcej.
No nie, nie, wiesz, o to światło chodziło potem. No, ja chciałem zaświecić, no ale on po prostu widział, o co chodzi.
No wiem, wiem.
Cedrą.
No jak mam kliknięte chyba. O, teraz mi się dopiero ten zapaliło mnie. No, wyszarzone.
Nie, kurde, mogłem wcześniej za ten, że chyba jadą drugą stroną.
A czy wiesz, Arek, ale też nie ma wtedy sensu, wiesz, jak oni, bo wy powinniście ich wyświetlić, jeśli by jechali na górkę, nie? To raz. A
Wiesz co, no jakby jechali przy samym brzegu mapy, to nie wiem, czy ja bym ich tam wyświecił. Jak jadą mądrze, to nie wiem, czy dostaną spota.
wyświetliłbyś, ja tam często rudym świecę stamtąd wszystko, co jedzie.
No dlatego mówię, no tak z 30 sekund wcześniej już mogłem.
I trzeba było przestawić, wiesz, bliżej linii jeden czołg, tam w te budynki, wiesz, przy kapie bardziej.
Ale ten nalot ci wszedł?
Szedł.
Tak. Kuźwa, nie lubię tej mapy grać.
Nie, słuchajcie, stańcie sobie, już wam mówię. No stańcie sobie ogólnie tutaj. Za tymi różnymi budynkami. Tutaj za zakrętem, gdzie jest kap, ktoś inny za tym drugim budynkiem obok. A my z Grzesiem będziemy świecić. Ale nie tak agresywnie na środku, tylko myślę, że gdzieś z tych rejonów, Grzesiu, nie? Grzesiu, mam na myśli Grzesia na oczywiście typku. Panowie, przy kapie za budynkami. Coś źle kliknąłem? Czy gdzie wyjedziecie? Przy kapie. No klikałem.
Pokazywałeś na A6.
No A5 mam jako pierwsze kliknięte. No, za budynkami w każdym razie, za zakrętem przy kapie. Oni będą być może jechać tędy, więc wtedy byście mieli na nich jakieś tam bicie, nie?
Dobra, znalazłem ich.
No to spieprzaj, Grzesiu, bo oni ciebie też znaleźli.
No, ja nie dam rady już.
Uciekaj, uciekaj. Tak jest. Panowie, tam te z miasta T37 jeden wam chyba wyjedzie. Kurwa mać! Wszyscy, wszyscy, wszyscy tutaj są. Wyjechałem na jednego typka, myślałem, że go skończę, 4 peski dostałem. Nie.
T37 was będzie z tyłu świecił.
No. Musicie odjechać teraz. Schować się troszeczkę bardziej w tą uliczkę. I tego T37 gdzieś tam pogłaskać.
Teraz z tyłu.
Ten Grześ jedź po tego T37 w tamtą stronę. On już jak crazy.
Tylko strzela mnie w plecy wtedy typek.
No ale to nie musisz jechać z lewej strony, jak pojechałeś, tylko z prawej mogłeś jechać.
Wsadź mu pestkę i dopiero się schowaj. Uff, dobra. I wróć do chłopaków. Tylko w lewo jedź. W lewo, w lewo.
No to stop.
Nie, ja bym podjechał, bo wiadomo na dupę, nie? Od miasta teraz mogą pojechać. Także zbierzcie się wszyscy razem po prostu. No i są w stanie się przestawić, od miasta przyjechać.
No, wjechał za ten.
Za rogiem jest.
Tu jest za rogiem.
No, musi go bić ten, kto ma dużo życia, nie? Overlord. Masz na wprost masz. Super. I spokojnie czekajcie. Mhm, typek bije z daleka. No i wierzę, bo typek ci włoży.
No i już pojadą po mnie we dwójkę.
Tak, no ale to stój tak jak stoisz, to te T37 nie przejedzie, nie? Z lewej masz czołg. O nie, ten, to ten jest. No masz. Do przodu, do przodu jedź. Chyba ma zepsuty maga. Pięknie. Tam chyba coś zepsute, bo nie strzelał.
Ale farcio.
Ale 210 ci też ładnie polosowało, trzeba przyznać.
220 alfa.
Ale ty masz tą z tą 88, tak?
Tak, 220 alfy. Dobra, ja kończę. Dzięki panowie.
No dzięki bardzo. Wymęczone zwycięstwo, ale się udało.
Wiecie co, ja kończę, mimo że tam jeszcze zostało, komuś przekażę, muszę, już mi tu pies mnie już tu męczy, także ja przekażę ten Grzesiowi, bo może chcecie jeszcze sobie pojeździć. Dzięki wszystkim bardzo, na razie.
Okej.